Mam tu ziomek, niezłe palto, choć zajaramy, wychillujemy się. <laughs> Jak ja znam to. Byku, zajebisty styl, ja mam to. Nie chce mi się czekać w kolejkach, więc płatność kartą.
Yeah, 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 yeah.
Kocham to pierdolone miasto, chociaż jak pamiętam, nigdy nie było tu ciasno.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Zawsze otulony ochronną tarczą, już się kurwom nie dam, nawet jak zgaśnie światło.
Ej, ej.
Muszę robić to ciągle, nie przestawać już w ogóle. Wiem, że sukces osiągnę, dla mnie to w chuj istotne. Nie obchodzą mnie rzeczy drobne, palę Josha, to jest dobre, co się stało w chuj okropne. Palę to, palę to, myślami uciekam daleko. Nie tracę chęci, a ciągle palę to, wjeżdżam tu coraz lepiej, o. Mikrofon płonie jak słomy stos, to nie toksyczne jak domestos. Zrobię z niczego coś, a potem kurwa spalę to, ej. Palę to, palę to, myślami uciekam daleko. Nie tracę chęci, a ciągle palę to, wjeżdżam tu coraz lepiej, o. Mikrofon płonie jak słomy stos, to nie toksyczne jak domestos. Zrobię z niczego coś, a potem kurwa spalę to, ej. Mam przy sobie parę nabojów i choćby było ich stu, to wszyscy padną pyskiem na bruk. To wypierdala z kapci jak dobry Bóg, chociaż on przyjmuje stery, dalej mogę robić to za dwóch.
Aha, aha.
Nie będę czekać na cud, bo podobno to miejsce już dawno opuścił Bóg.
Yeah.
Ostatnio puściłem stery, ale właśnie wypuściłem sobie nutki cztery.
Wow, wow.
Codziennie przełamuję bariery, w sklepach już nigdy nie będę patrzył na ceny, a moją rękę będą zdobić kartiery. W chuju mam te afery, nie mogę doczekać się, aż w końcu będę nadawać prosto ze sceny. Palę to, palę to, myślami uciekam daleko. Nie tracę chęci, a ciągle palę to, wjeżdżam tu coraz lepiej, o. Mikrofon płonie jak słomy stos, to nie toksyczne jak domestos. Zrobię z niczego coś, a potem kurwa spalę to, ej. Palę to, palę to, myślami uciekam daleko. Nie tracę chęci, a ciągle palę to, wjeżdżam tu coraz lepiej, o. Mikrofon płonie jak słomy stos, to nie toksyczne jak domestos. Zrobię z niczego coś, a potem kurwa spalę to, ej.
Nie patrz się w kamerę. Kurwa mać.
Czekaj, to jest.